Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Sons of the Forest. Ze mną jest Deus i Kelvin.
Siema Kelvin.
No, przywitałeś jego i widzów, ale niestety ten idiota, jak widać, dostał wylew. Wylew krwi nie do mózgu, ale krwi z mózgu. <laughs> Dlatego trochę stracił na IQ. No i trzeba koledze poratować, ale umie czytać, więc teraz każemy mu oczyść 20 metrów i będzie zbierał dla nas drewno. O, jak się spojrzał, jaki słodziutki.
Gdzie on to będzie sprzedawać?
No to ścinamy to na dole tutaj, tak?
Ta, ale co on zrobi z tym drzewem?
Nie wiem, możesz położyć. Pod C się burzy jak coś, więc możesz to wszystko położyć, a jak chcesz, to niech leży.
W sensie, co on zrobi z tym Bambik!
A on to tak zostawi.
Bambik! Nie skacz! <laughs> No ta, żebyś skoczył za nim jak debil zdechł.
Spierdolił mi.
No ty debil, on już był na strzała.
Był od tego, co ty mu zrobiłeś?
No.
Nie był.
Ja mu strzeliłem raz i ty chyba też.
Ja mu chyba z 5.
No widzisz, więc na pewno już był na strzała.
Wszystko przez to, że ten autystyk nam nie pomógł.
Człowiek, on nawet nie wiedział, że coś się dzieje.
To w sumie to tak. Głuchy, głupi i ślepy.
Nie no, głupi nie jest. Potrafi zebrać drzewo.
<laughs> Dawid też potrafi.
No nie wiem.
No ale ja się domyślam.
Poza tym w kosierzu tego na pewno jeszcze nie potrafią.
Nie wiem co ty, chatka z gówna słonia i bambusa, to też jest jak z drzewa prawie.
Nie, nie chcę tego ciąć. Jak to teraz mam podnieść?
Pod C. Przytrzymaj C.
O, tak, ale śmiesznie tak lata.
Ale to zajebiste. Chociaż tak szczerze ten. O, kolejny Bambi. Tak szczerze, Ikarus wygląda graficznie znacznie lepiej. No ale w Ikarusie na pewno nie ma takiego dobrego AI jak tutaj. Bo no, to AI widać, że chyba jest dobre. Zauważyłem to przynajmniej na streamie jak Bambi mi uciekało przed dzidą, jak rzucałem.
Jak to zrobić?
A co ty chcesz?
No podłogę zrobić.
No to musisz, patrz, musisz zrobić tak. Musisz zrobić tak. I musisz zrobić tak.
Aha. Fajnie, że zrobiłeś to źle. No ale trudno.
No to weź pod C, zepsuj.
Zawsze możesz to zepsuć, nie?
Ej! I pa, zebrałem teraz połówki. Nie połączyło się to z powrotem.
No.
<laughs> Masz. No nie, to już było git.
Ale zajebiste. Symulator ścinania drzew. To co, kolejne 1000 drzew do kolekcji.
No pewnie.
Ty, a myślisz, że będą save'y ten? Usuwać save'y?
A czemu mieliby usuwać save'y?
No bo w starym Foreście update'y usuwały save'y.
Nie, no nie mogą usuwać save'ów.
No nie, to już nie są te czasy. Był 2015 rok. Nie może tak być. No tym bardziej, że premierę o tyle czasu przedłużyli. Na pewno nie mogą usuwać save'ów. Ja bym chciał tak naprawdę do końca serii dociągnąć na tym save'ie. Co robisz? Co to za daszek?
To nie daszek. To twój nowy dom.
Aha. Chyba chciałeś powiedzieć, że jego chyba, nie mój.
No nie? Nie. Dobra, może być mój.
No nie wiem, ja tam jestem zdania, że ten debil może tam spać. I teraz będzie, to nie jest debil, on miał wypadek. No widać, jego rodzice też mieli wypadek, kurwa, z gumką, jakim pękła.
Ty, no ja mam wrażenie, że tu się nie da zrobić dobrego domu.
Na pewno się da.
Tutaj, ale trzeba znaleźć idealne miejsce. Tutaj widzę, że wszystko... Znaczy w sumie to dobrze, ale nie da się przez to ładnie zbudować. Wszystko się dostosowuje do powierzchni, na której to kładę.
No i to jest fajne. Nie?
No zobacz, na przykład to się wykrzywiło i już tam nie będę miał prostej podłogi.
Ja wiem, ja wiem. Ja wiem. Ale to fajne właśnie jest.
I co, w ten sposób wyglądają schody?
No właśnie chyba nie.
A po co to kładziesz, jak nie umiesz?
Czekaj, czekaj, czekaj. Połóż to jeszcze raz, wróć to.
Nie.
No debil. Ja chciałem coś zobaczyć. Się zmienia jeszcze. O, proszę cię bardzo.
Jak to zrobiłeś?
Prawym.
No kurde.
Łap.
Synecka. Baterie, leki i żywica. Fajnie, fajnie. Nie. Ale my tu drewna mamy.
Człowieku, to drewno to jest nic. Oj, drewno tak szybko schodzi. Dobra, ja już ogarniam budowanie w miarę.
I to jest.
To się równa, jak postawisz następne obok. Co? Wy u Krzysia tego nie ogarnęliście jeszcze?
No nie.
<laughs> No, jeszcze musisz kontynuować.
Czemu?
Nie wiem czemu. Bo jesteście upośledzeni.
Ale ja nie budowałem tam prawie. Ty, ale to będzie...
Dało się.
Ty, ale te drzewa w ogóle, one się tak, wiesz, tak przechylają się delikatnie.
Mi dupę grubasie.
I ten las wygląda tak, po prostu... Wygląda to tak dobrze.
Zaraz będziesz miał misję. Uzupełnianie. Wow! Po co zrobiłem? I połowę tam uciąłem i tam spadła.
A,
Żeby się wyrównało.
No to nice.
No panu, jak to co? Na przykład tutaj, o, masz. Proszę cię bardzo, ścianę. Masz ją uzupełnić.
Ty, ale to jest w sumie fajne, bo teraz będzie trzeba robić rusztowania.
No.
Myślisz, że zbudujemy coś fajnego?
No myślę, że zbuduję coś fajnego.
No tak, zbudujesz. To chciałem powiedzieć.
Człowieku, ja już mniej więcej ogarniam, co tu się dzieje.
Fajna rampa.
No się ta rampa już sobie out robi.
O, achievement. Kontraktor. Cześć, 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 cześć. Gościu. Zdobądź bale. Upuść tutaj. Ty wyobraź sobie, że tego debila?
Jeszcze on bierze po jednej. No właśnie widzę.
No jest upośledzony. Ty, on nie wie, co robić. <laughs> Tak zaczął się obracać na wszystkie strony, patrzy. Ej, co jest? Czemu ty podniosłeś dwie?
Co można robić z takimi dupkami?
Jakimi znowu dupkami?
No takimi, no to co trzymam, widzisz?
Nie wiem.
Już?
Flądro. Ona nas oglądała!
Ty ściero! Ty, coś ona pokazuje, ja się boję.
A ty ją gonisz.
No człowieku, nie gonię, ona stoi. Ty, coś tu biegnie. Obsrałem zbroję.
No to wracaj.
Puta madre!
<laughs> Ty masz po hiszpańsku dalej?
No człowieku. Nie wiem, coś na mnie w krzakach biegło. A ona to palcami pokazywała. Psychopatka.
Może jej się spodobało.
No człowieku, to biegło na czterech kończynach.
A wiesz, jak one śmiesznie szczekają tutaj?
Biega tam po drzewie.
Dobra. Ogółem to dziękuję wam wszystkim za uwagę.
Czym ty jesteś?
Mam nadzieję, że odcinek się spodobał.
Brudasie jeden.
Widzimy się już w następnym.
A kysz mi stąd.
Ze mną był Deus. Do zobaczenia.
No byłem.
No i cześć. Pa, pa.
Siemano.